Dzień dobry Państwu, nazywam się Joanna Świercz, jestem nauczycielem matematyki. W tym roku dzięki uprzejmości Warszawskiego Instytutu Bankowości dołączyłam do drużyny Dżeka, a właściwie do nauczycieli, którzy tworzyli materiały, z których Państwo możecie korzystać. Uczę w szkole podstawowej, dlatego stworzony przeze mnie scenariusz, czyli Matematyczna przygoda przedsiębiorczego Dżeka, jest skierowany do nauczycieli klas czwartych i starszych. I teraz, szanowni Państwo, czego dotyczy scenariusz w wspomnianym tytule Matematyczna przygoda przedsiębiorczego Dżeka. Scenariusz bezpośrednio odwołuje się do książki Przygody przedsiębiorczego Dżeka. Oczywiście przeprowadzenie scenariusza, do jego przeprowadzenia nie jest wymagana znajomość książki. Jednak zachęcam Państwa, jak i Waszych uczniów do jej przeczytania. Dla mnie była to niesamowita przygoda, aż sama nie spodziewałam się, że tak szybko połknę tę książkę. Dlaczego? Dlatego, że przypomniała mi ona czasy, gdy sama chodziłam do szkoły i prowadziliśmy sklepik szkolny, a w klasach młodszych mieliśmy książeczki oszczędnościowe. Czego dotyczy scenariusz? Scenariusz jest scenariuszem matematycznym. Można go przeprowadzać na matematyce w klasach czwartych, piątych i w klasach starszych. Można go również przeprowadzić na lekcji wychowawczej. Jesteście Państwo i Wasi uczniowie zaproszeni do pomocy policji, do przeprowadzenia śledztwa i odnalezienia złodziei dwóch rowerów, które zostały ukradzione kooperatywie Dżeka. Ci z Państwa, którzy czytali książkę, wiedzą, że to właśnie ta kradzież spowodowała to, że kooperatywa musiała zostać zamknięta. Niestety dzieci nie były ubezpieczone, a właściwie nie dzieci, tylko rowery. Dzieci nie wykupiły ubezpieczenia, ponieważ o tym nie wiedziały. Jeden z rowerów był kupiony na kredyt i niestety dzieciaki nie były w stanie go spłacić. I teraz pomagacie Państwo i uczniowie policji. W jaki sposób? Pierwsze czynności organizacyjne, które musicie zrobić przed rozpoczęciem lekcji, te czynności to podział na grupy. Moi uczniowie pracowali w parach. Dlaczego w parach? Dlatego, że moim zdaniem to jest ta grupa najmniejsza, jaka może być, <clears throat> aby uczniowie efektywnie pracowali i pracowali z dużym zaangażowaniem. Każda z grup otrzymuje od nauczyciela listę podejrzanych. Lista podejrzanych Należy ją wydrukować, jest dołączona w materiałach do scenariusza. I teraz wspólnie z dziećmi należy po pierwsze omówić, jak ta lista podejrzanych wygląda. Na liście jest 20 nazwisk. I co wiemy o tych 20 osobach? Znamy ich płeć, znamy wzrost, znamy, jaki mają kolor włosów. Wiemy, czy nosiły okulary oraz również wiemy, jaki zawód wykonywały. Uwaga, są to zawody, które w większości wspomniane są w książce Przygody przedsiębiorczego Dżeka. I teraz jak prowadzi się śledztwo? Uczniowie muszą po kolei skreślać osoby, które przestają być podejrzanymi. Wiemy wtedy, że to nie one ukradły rowery kooperatywie Dżeka. Jak należy tych podejrzanych eliminować? Ano w taki sposób, że należy rozwiązać 5 wskazówek. Rozwiązanie każdej z nich powoduje wyeliminowanie pewnej liczby podejrzanych. Prosimy dzieci o to, aby rozwiązywały wskazówki po kolei. I ja teraz z Państwem omówię po kolei wszystkie 5 wskazówek. Pierwsza wskazówka podana jest w postaci kodu. Kod składa się z 5 tabliczek i trzeba odpowiednio nauczyć się z nich korzystać. Żeby to zrobić, żeby naprowadzić dzieci, podany jest tutaj przykład. Słowo arbuz w tym kodzie będzie wyglądać właśnie w taki sposób. No i teraz nauczmy się wspólnie, jak z tego kodu korzystać. Popatrzmy na pierwszy znak. Żeby go odkodować, mamy jedną z 5 tabliczek. Którą tabliczkę wykorzystamy? Wykorzystamy tabliczkę pierwszą, ponieważ na niej są takie kształty, a nie ma w środku kropki. I teraz uwaga, jak odnaleźć tą literę? Potrzebujemy, litera ta znajduje się, jest zamknięta w prawej ścianie i podłodze. I teraz zobaczmy, to jest litera A, ponieważ przy literze A jest prawa ściana i podłoga. Teraz mamy drugi znak. Teraz proszę, musimy się zastanowić, proszę, żebyście Państwo to też zrobili, z której tabliczki korzystać będziemy. Ponieważ mamy kropkę i znowu są podłogi i ściany, to będzie to tabliczka numer 2. I teraz co mamy mieć? Mam mieć sufit i lewą ścianę. No to patrzę, co mam mieć. Sufit, jestem sufit i lewą ścianę. To jest litera R. Teraz mamy trzeci znak.
I jaką mam tu sytuację? Znowu, która tabliczka? Tabliczka pierwsza. Dlaczego? Bo nie ma kropki. I teraz co mam mieć? Prawa ściana, lewa ściana i podłoga. To która to będzie litera? Prawa ściana, lewa ściana i podłoga, czyli to jest litera B. Teraz proszę zobaczyć, że pozostałe dwa znaki są inne. Mamy ten znak i ten znak, więc nie będzie to pierwsza, nie będzie to trzecia, przepraszam, druga i trzecia tabliczka, tylko będzie to któraś z tych tabliczek. No i pierwszy znak nie ma kropki w środku, więc patrzymy, gdzie mamy taki znak. To jest litera U. Teraz jesteśmy w tym miejscu, mamy kropkę, jesteśmy tu i to jest litera Z. Moje doświadczenie pokazuje, że dzieci większego problemu z tym nie mają. Jeśli by miały, można z nimi w taki sam sposób, z wykorzystaniem na przykład tej prezentacji omówić, jak należy odkodować hasło, które im zostawiamy w wskazówce pierwszej. I teraz uwaga, szanowni państwo, tu jest kawałek tej wskazówki. Całej nie zamieszczaliśmy, bo po prostu czytelnie, przestało być to wtedy czytelne. I cała wskazówka brzmi: zawód, który wykonuje podejrzany, nie wymaga biegłej sprawności rachunkowej. Czyli tutaj nie trzeba dobrze liczyć. I teraz, jeśli bym wróciła do listy podejrzanych, no to tutaj mamy, że na przykład mamy mechanika, czyli ta osoba będzie dalej podejrzana, bo mechanik w czasach Dżeka nie musiał biegle liczyć i sprytnie rachować. I po kolei na przykład znajdźmy jakąś takich podejrzanych, którzy będą mogli na przykład można usunąć panią nauczycielkę, ponieważ ona, ucząc dzieci, musiała biegle posługiwać się rachunkami, więc ona w tym momencie przestała być osobą podejrzaną. I taką informację uzyskujemy dzięki rozwiązaniu wskazówki pierwszej. Teraz mamy wskazówkę drugą. Jest to wskazówka, która wymaga od dzieci liczenia. Składa się ta wskazówka z 4 zadań. Jaka jest konstrukcja tych zadań? Rozwiązanie z zadania pierwszego wykorzystamy w zadaniu drugim. Rozwiązanie zadania drugiego w zadaniu trzecim. I tak dalej, i tak dalej. Tu mamy taką typową zagadkę matematyczną, którą należy po prostu policzyć, żeby obliczyć kapitał początkowy, na który złożyły się dzieci, które założyły kooperatywę. I teraz uwaga, jeśli byśmy prześledzili dokładnie treść zadania, a nie będziemy tego teraz robić, ten kapitał wpłacony przez pozostałe dzieci, czyli dzieci niewymienione z imienia, czyli nie Jack, nie William Pennell, nie Phil, nie Lily i sam Jack, wychodzi 8 centów. I zadaniem dzieci jest rozwiązanie tego. Teraz proszę zobaczyć, jak wygląda zadanie numer 2. Gdyby Jack chciał sam założyć kooperatywę, mógłby wziąć kredyt, który stałby się kapitałem początkowym. Potrzebowałby tych 200 centów. Jeżeli spłata miesięczna <clears throat> wynosiłaby, i tu jest powiedziane 2 razy więcej niż odpowiedź zadania pierwszego. W zadaniu mieliśmy 8, to tu będziemy mieć 16 centów. Przez ile miesięcy musiałby spłacać kredyt w wysokości 200 centów? Tam wychodzi 12,5 miesiąca, dzieci muszą to zaokrąglić i wychodzi 13 miesięcy. Teraz uwaga, z tą trzynastką udajemy się do zadania numer 3. Dalej jesteśmy w wskazówce drugiej. I teraz uwaga, tu wpisujemy tą odpowiedź 13. Tu mamy książkę magazynową, gdzie Jack notował swoje zakupy i sprzedaż. Minusem oznaczamy sprzedaż towaru klientowi, a znak plus oznaczamy zakup towaru do magazynu przez kooperatywę. Zadaniem dzieciaków jest uzupełnienie tej książki magazynowej. I teraz uwaga, dane, które mamy tutaj w tej książce, posłużą nam do tego, żeby rozwiązać zadanie czwarte, ostatnie ze wskazówki numer 2. I teraz tu jest taka sytuacja, że mamy obliczyć tygodniowy dochód kooperatywy Jacka. Tu są niezbędne informacje podane do tego, aby ten dochód policzyć, albo zysk kooperatywy Jacka, gdyby sprzedał wszystko pierwszego dnia. I tutaj mamy wskazówkę. Liczby powstają dwie liczby, 170 i 179. I uwaga, złodziej miał wzrost więcej, złodziej miał wzrostu więcej niż 170 cm i mniej niż 179. I teraz uwaga, wszystkie osoby, które nie mieszczą się w tym przedziale wzrostu, należy skreślić z listy podejrzanych. I tak zakończyliśmy wspólne rozwiązywanie wskazówki numer 2.
Teraz mamy wskazówkę numer 3. Można to porównać do takiego pierwszego spotkania z układem współrzędnych. Mamy współrzędne poziome, współrzędne pionowe i teraz wskazówka jest w takiej postaci. Zaraz ją Państwu za chwilkę pokażę, ale może najpierw, jeśli podam współrzędną 2, 2, to jest wtedy to literka G. Jeśli współrzędna 3, 4, to jest litera O. A jeśli wezmę współrzędną 7, 7, otrzymam literę E. I teraz uwaga, wskazówka numer 3 wygląda w ten sposób, że są podane współrzędne. Zadaniem dzieci jest popatrzenie na ten taki literowy układ współrzędnych i odszyfrowanie tej wskazówki. I teraz wskazówka brzmi dokładnie tak. Ma doskonały wzrok, ale ukrywa to, nosząc okulary. Czyli uwaga, znowu, jeśli zostali nam na liście podejrzani, którzy okularów nie noszą, wówczas możemy ich z tej listy podejrzanych wykreślić. I w ten sposób lista podejrzanych robi się coraz węższa i coraz bliżej jesteśmy rozwiązania naszego śledztwa matematycznego. Dobrze, wskazówka numer 4 jest wskazówką taką też bardzo matematyczną. Tutaj dzieci muszą wykazać się sprawnością rachunkową. Tu widzicie Państwo kawałek tylko tego, co dzieci muszą wykonać. Jest cały alfabet, a temu alfabetowi przypisane są litery. I tu mamy 77 razy 8, czyli 56, 9 razy 9, 81, 56 podzielić na 7 to jest 8. I proszę zobaczyć, wskazówka jest podana w postaci liter. No i na przykład mieliśmy literę A, to było 56, czyli wszędzie tutaj w to miejsce, czyli tutaj powinna być litera A. Zobaczmy, czy jeszcze gdzieś mam literę A, a no tutaj też. Teraz uwaga, rachunków jest więcej niż jest liczb. Nie wszystkie, przepraszam, liter. Nie wszystkie litery są wykorzystywane w naszym haśle. Zobaczmy tutaj ten fragment. Mamy go tutaj rozwiązanego. Ten fragment jest tutaj rozwiązany i mamy kawałek rozwiązanej również wskazówki. Tu dzieci muszą rozwiązać wszystkie rachunki, wszystko muszą obliczyć i dopiero potem przyporządkować. I teraz uwaga, jaka tu jest wskazówka, że włosy podejrzanego nie były ani ciemne, ani jasne. Trzeci kolor włosów wspomniany to były włosy siwe. Więc zostają tutaj podejrzani, którzy mają siwe włosy. I po rozwiązaniu wskazówki numer 4 uczniowie mają Zostaje im, może mają już mało do roboty. Zostaje im na liście podejrzanych, zostają im dwie osoby. I tutaj pomaga nam bardzo wskazówka numer 5 w tym, aby powiedzieć, kto ukradł rowery kooperatywy Dżeka. I teraz znowu mamy tutaj taką tabelkę, można by to porównać do gry w statki, bo będziemy dzieciom pokazywać, które słowa należy wybrać, podając literę i liczbę. No i proszę zobaczyć, E3 to jest słowo musiało. Sprawdzamy, wracam z prezentacją, E3 to jest musiało. Jeśli uczniowie <clears throat> rozwiążą po kolei każdy z tych pól zamienią na słowo, dostają chyba mało logiczne zdanie. Musiało być dwóch odjechali, którzy na zatem skradziono dwa rowery, złodziei nich. No, troszkę to jest mało logiczne, ale na całe szczęście jest tu podpowiedź. Słowa są pomieszane, ułóż z nich zdanie, wskazówkę. No i po ułożeniu tych słów otrzymujemy taką informację. Skradziono dwa rowery, zatem musiało być dwóch złodziei, którzy na nich odjechali. No i zobaczmy, jak to wygląda. Jest tak faktycznie. Ci podejrzani, których wskazaliśmy, rozwiązując śledztwo matematyczne, pomagając kooperatywie Dżeka w znalezieniu złodziei rowerów, to Waszkiewicz Anna i Sam Lopez. I to są osoby z siwymi włosami, to są osoby, które nosiły okulary, to są osoby, które nie musiały biegle liczyć. No i wzrost też się zgadza, bo jest więcej niż 170, a mniej niż 179 centymetrów. Szanowni Państwo, 45 minut wystarczy na przeprowadzenie takiego śledztwa. Dzieci bawią się bardzo dobrze. Druga sprawa jest taka, po rozwiązaniu śledztwa czują taki zawód, że to już skończyliśmy, a nie ma więcej. Przy okazji tego scenariusza, oprócz tego, że ćwiczymy te umiejętności matematyczne, dzieci uczą się tej ekonomii. Opieramy to wszystko na książce o Jacku. Mam nadzieję, że Państwa uczniowie, tak samo jak moi, będą mieć dużo radości z tego matematycznego śledztwa. Mam nadzieję, że będziecie Państwo się czuli zainspirowani i życzę Wam i uczniom dobrej zabawy. Dziękuję bardzo i mam nadzieję kiedyś do zobaczenia.